I mamy, drodzy Państwo, Adwent. Czas radosnego i pobożnego oczekiwania na przyjście naszego Pana Jezusa Chrystusa. Oczekujemy Jego przyjścia na końcu czasów. Czekamy także na święta Bożego Narodzenia, kiedy to będziemy rozpamiętywać przyjście na świat Bożej Dzieciny w Betlejem. To piękny czas, pełen nadziei, pełen oczekiwań na coś radosnego, pięknego, a niekiedy i tajemniczego, może nieznanego. Dla mnie ten czas jest również okresem wspomnień. Sięgam bowiem niekiedy pamięcią wiele lat wstecz, kiedy to miałem okazję poznać wspaniałą osobę, Niemkę Heidi Krawczyk, która mieszkała w Żabnie w gminie Radomyśl nad Sanem. To była wspaniała osoba, której niestety nie ma już dziś pośród nas. A dlaczego właśnie z nią bardzo często kojarzy mi się Adwent? Posłuchajmy. Właśnie o tym chcę Państwu opowiedzieć. Mieszkając koło Rostocku, Heidi poznała swego przyszłego męża Mieczysława. Tam się pobrali i jakiś czas mieszkali. Tam przyszedł na świat ich syn Tomasz. Postanowili jednak przyjechać do Polski, mając tutaj przed sobą perspektywę pracy. Tworząc rodzinę polsko-niemiecką, kultywowali tradycje obydwu krajów. Przebywając wśród swoich najbliższych za Odrą, krzewili polskie zwyczaje bożonarodzeniowe, a zwłaszcza łamanie się opłatkiem. Jakie to piękne dzielić się z kimś! Słychać było wówczas głosy rodziny i znajomych. Heidi Krawczyk czuła się w Polsce bardzo dobrze. Lubiła swoją nauczycielską pracę. Pracowała bowiem w szkole w Radomyślu nad Sanem. Na początku mówienie w języku polskim sprawiało jej dużą trudność, ale napotykała wielką pomoc, życzliwość i te wszystkie kłopoty z czasem ustępowały.
Z zapałem uczyła języka niemieckiego i angielskiego, nie kryła zadowolenia ze swoich uczniów. Podkreślała, że polska młodzież jest inna niż niemiecka. W Polsce jeszcze nie narzekamy na dyscyplinę, tak zawsze twierdziła. A odnośnie do poznawania obcych kultur, mówiła, że jest to coś, co uczniowie bardzo lubią. Wykonując moją reporterską pracę, bywałem często w gminie Radomyśl nad Sanem. Zaglądałem także do Żabna, gdzie mieszkali państwo Krawczykowie. Bardzo lubiłem tam bywać. Rozmawialiśmy długo, szczególnie wieczorami. Panowała wtedy wspaniała atmosfera, w kominku palił się ogień i w takiej ciepłej, życzliwej atmosferze poruszaliśmy wiele tematów. Heidi lubiła bardzo opowiadać o sobie, o swojej pracy, problemach, trudnościach, nadziejach. Nic dziwnego, że były to niezwykłe, niezapomniane chwile. Niekiedy nawiązywała do swojej współpracy z radomyskimi strażakami, którzy mieli bogate kontakty ze strażakami niemieckimi. Kiedy dochodziło do spotkań, wymiany, ćwiczeń różnego rodzaju, Heidi służyła wszystkim swoją pomocą jako tłumacz. Zawsze była życzliwa, nikomu nie szczędziła czasu. Kiedy pamiętam, nadszedł rok dwa tysiące siódmy, postanowiliśmy kiedyś spotkać się w gimnazjum w Radomyślu, gdzie Heidi pracowała. Zbliżał się bowiem Adwent i Heidi postanowiła przeprowadzić lekcję na temat zwyczajów adwentowych w Niemczech. Poruszała te tematy dość wcześnie, bo o ile dobrze sobie przypominam, był wtedy dwudziestego drugiego listopada. Pamiętam, że uczniowie pod okiem Heidi Krawczyk wykonali okazałe wieńce adwentowe ze świecami. Przystroiwszy nimi pracownię języka niemieckiego, położyli na ławkach talerze pełne pierników i owoców, które serwowano wraz z herbatą. Co wtedy Heidi Krawczyk mówiła? Niemiecki Adwent to czas radości i rodzinnych spotkań. Ten okres ma jakiś inny nastrój. Ludzie pragną być razem i cieszyć się.
Zauważyła, że towarzyskie rozmowy nie mogą obejść się bez pierników na stołach, które wówczas smakują najbardziej. A wszystko odbywa się w pięknej scenerii, gdyż domy przystrojone są wieńcami adwentowymi. I Heidi opowiedziała wtedy o czterech świecach, które widnieją właśnie na tych adwentowych wieńcach. Powiedziała, iż cztery świece umieszczane w wieńcach mają swoją symbolikę. Wyjaśnia ją piękna historia, której bohaterem jest dziecko. Dlaczego się nie palisz? Spytała pierwszą świecę, wchodząc do pomieszczenia, w którym panował półmrok. Jestem pokój, a w tym domu nie ma pokoju, usłyszało odpowiedź. A ty czemu się nie świecisz? Zwróciło się do drugiej. Jestem wiara, a tu domownicy nie wierzą w Boga i nie chodzą do kościoła, rozległ się głos. W podobnym trzecim przypadku świeca powiedziała: nazywam się Miłość, nie zapłonęłam, gdyż tutaj wszyscy się kłócą, choć Boże Narodzenie tuż, tuż. A ja mam na imię Nadzieja i wciąż się palę, padło czwarte stwierdzenie. Ufam, że w domu jeszcze wszystko może się zmienić, że od mojego światła pozostałe świece zapłoną. Ta lekcja w radomyskim gimnazjum była niezapomniana. Niezapomniana dla Heidi Krawczyk, niezapomniana dla jej uczniów, a także niezapomniana dla mnie, bo potrafiła we wspaniały sposób opowiadać, zachęcać uczniów do poznawania niemieckich tradycji. Robiła to wszystko z uśmiechem, z radością, z życzliwością, z wielkim pokojem. I tym bardziej teraz, kiedy nadszedł kolejny Adwent, napawa mnie smutek, że Heidi Krawczyk nie ma już wśród nas. Jakiś czas temu ciężko zachorowała, odeszła, ale żyje w sercach ludzkich, żyje w pamięci uczniów, żyje w pamięci mieszkańców Żabna, żyje w pamięci mieszkańców gminy Radomyśl nad Sanem. Heidi twierdziła zawsze, że czas Adwentu za Odrą jest niepowtarzalny. Natomiast święta Bożego Narodzenia są najpiękniejsze w Polsce. Rzeczywiście, drodzy Państwo, gdzież Boże Narodzenie jest piękniejsze niż w Polsce?
Teraz, kiedy mamy Adwent, kiedy żyjemy właśnie tą nadzieją, kiedy czekamy na wszystko, co dobre i piękne, sięgamy pamięcią do wszystkich chwil, które to piękno mogły i mogą w dalszym ciągu budować. Dlatego życzę Państwu Adwentu pełnego pokoju, pełnego radości. Niech to oczekiwanie na przyjście Pana będzie dla nas owocne, pełne pokoju. Niechaj przyniesie nam jak najwięcej dobra i niech w naszej pamięci żyją tak dobrzy i wspaniali ludzie jak Heidi Krawczyk.